Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło gościć Was na kanale Flavour Design. Jeśli jesteście tutaj ze mną, to prawdopodobnie chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o etui Slim Armor marki Spigen. Czym jest to etui? Dlaczego warto się zainteresować? Już śpieszę z wyjaśnieniami. W tym schludnym pudełeczku znajduje się takie oto etui. Slim Armor. Cienka zbroja. Coś w tym jest. Jest to w pewnym sensie taki młodszy brat etui Tough Armor, również tej samej marki. Tough Armor to taki wieloletni bestseller firmy Spigen. Etui bardzo mocne, bardzo nabudowane, bardzo pancerne. No właśnie ta różnica w nazewnictwie już powinna dużo tłumaczyć. Tough Armor i Slim Armor są, <laughs> jest zdecydowane pokrewieństwo, ale jest też jasna sugestia, z czym mamy do czynienia. Tamten jest twardzielem, jest naprawdę mocny, gruby i solidny. Ten jest solidny, ale cienki, zwarty, taki bardziej skromny w formie, powiedziałbym. Ale również bardzo, bardzo odporny, o zbliżonej konstrukcji. Te podobieństwa to między innymi te wstawki dodatkowe, które tutaj widzicie, czyli te łączenia materiałów. Tu mamy termoplastyczny poliuretan, taki bardzo sztywny, ale sprężysty, gumowy, powiedziałbym, materiał, taki w odczuciu. Te znowu takie żółto-limonkowe wstawki, które tutaj widzicie, one są bardziej jakby takie piankowate, jeszcze elastyczniejsze, a wszystko z zewnątrz dopina jeszcze taki korpus z poliwęglanu. Całość naprawdę gwarantuje bardzo wysoki poziom ochrony przy ciekawej dosyć konstrukcji i w miarę zwartej formie. Jak pasuje? Już śpieszę Wam to zademonstrować. Żeby wygodnie założyć etui, dobrze najpierw zdjąć ten sztywny korpusik, wtedy łatwiej będzie nam wpiąć telefon. Po tym jak już umieścimy go w tej części elastycznej, zakładamy dodatkowo ten sztywny właśnie jeszcze taki panel, który scala nam to wszystko i dodatkowo jeszcze zapewnia taką dodatkową ochronę tutaj na dużej powierzchni tylnej ścianki w przypadku jakichś uderzeń, ewentualnych uszkodzeń, ale też sprawia jedną ważną rzecz. Spinając tą część elastyczną, daje nam to, że tu w zasadzie nie da się rozgiąć krawędzi. A co za tym idzie? Pod spód nie będzie dostawał się kurz, jakiś pył, wszelkie zanieczyszczenia, których nie chcemy mieć pod pokrowcem najzwyczajniej w świecie. To jest bardzo, bardzo istotne zresztą, żeby ich tam nie było, bo to przed nimi między innymi chcemy chronić właśnie e, nasz telefon. A jeżeli dostanie się tam jakiś piach najgorzej, no to może to skończyć się w ten sposób, że To będzie delikatnie rysować nam sukcesywnie po prostu z czasem obudowę naszego urządzenia zamiast chronić. To etui, jak już pokazałem i jak zapewne widzicie, biorąc pod uwagę, że slim, może i slim, ale jednak trochę nam telefon nabudowuje z każdej strony. Co to znaczy? To znaczy, że będzie świetnie chronić najzwyczajniej w świecie. Etui, które byłoby bardzo, bardzo cienkie, nie miałoby szans zagwarantować tak dobrego poziomu ochrony w przypadku wszelkich uszkodzeń, w przypadku wszelkich upadków. Tutaj ta ochrona jest na naprawdę solidnym poziomie. A jednocześnie to etui nie tylko nie zaburza ergonomii samego urządzenia, co wpływa na nie, ja bym powiedział, że korzystnie, dzięki takim elementom jak tutaj ryflowanie na tych powierzchniach, jak to, że ta część poliuretanowa, ona świetnie leży w dłoni, świetnie trzyma się naszej skóry, to sprawia, że telefon w tym etui zdecydowanie lepiej leży w ręku, lepiej się go trzyma, wygodniej się go trzyma i pewniej też zarazem. A to dosyć istotne, no bo w zasadzie najważniejsze być może w tym, żeby telefon chronić, jest nie upuszczać go po prostu. A telefony wykonane są z materiałów raczej takich śliskich, szkło, metal, plastik, to wszystko gładkie, polerowane. Często sprawia wrażenie, jakby taki telefon właśnie chciał nam wyślizgnąć się z dłoni. W takim pokrowcu chwyt jest zdecydowanie lepszy. A jednocześnie mamy świetny dostęp do kamer, do przycisków. Te przyciski chodzą również doskonale. Świetnie czuć to kliknięcie pod palcem, wiemy, kiedy wcisnęliśmy przycisk. Dostęp do złącz U S B, do wszystkich mikrofonów, głośników jest oczywiście nienaganny. A samo etui ma jeszcze jedną ważną cechę, o której należy wspomnieć. To jest taka tutaj dyskretnie ukryta nóżka, kickstand, stopka, która pozwala nam na postawienie przed sobą telefonu w ten sposób, bądź odwrotnie w ten sposób pod nieco innym kątem i wygodnie sobie oglądać coś, czytać, grać w grę, nie musząc, nie musząc jednocześnie trzymać telefonu w ręku. Bardzo wygodne, bardzo funkcjonalne. A co jeszcze fajne, ta nóżka, ona jak widzicie zamyka się na płasko, także nie zawadza, nie przeszkadza, nie zaczepimy jej ją przypadkiem wyciągając telefon z kieszeni na przykład, co mogłoby spowodować upadek, właśnie wypuszczenie telefonu z ręki. No nie, tutaj takiej możliwości nie ma. To wszystko jest przemyślane, to wszystko jest bardzo dobrze zaprojektowane i dzięki temu również właśnie świetnie po prostu działa. Także jeżeli szukacie pewnego rodzaju kompromisu między bardzo dobrym poziomem ochrony, ale tu i w miarę cienkim, yy, zgrabnym, nie nabudowującym bardzo telefonu i nie dodającym też za dużo wagi. Yy, to nie jest tak, że nie czuć zupełnie, że telefon troszkę utył. On jest ciut większy, on waży ciut więcej, ale to nie jest naprawdę dużo. To jest coś, czym akurat uważam, że nie tylko można, co warto się pogodzić dla tego stopnia ochrony i jakiejś takiej no, prostej, skromnej, ale całkiem fajnej dodatkowej funkcjonalności, którą to etui zapewnia.
Zatem, jeżeli jesteście zainteresowani tym produktem, no to ja oczywiście odsyłam Was serdecznie do naszego sklepu, chyba że już jesteście na karcie tego produktu, no to wtedy wiecie już wszystko. W innym przypadku link do naszego sklepu znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!